Dzisiaj chciałam pokazać kluczowy błąd, który powoduje, że wasze materiały nie są wiralem. Mówiłam ostatnio o utrzymaniu uwagi odbiorcy. U U O. Jeżeli wasz materiał ma na przykład trzydzieści sekund, to pierwsze trzy sekundy, ale tylko trzy sekundy, dokładnie trzy. Tak gdzieś wyczytałam i tak, oj tam kur... To te trzy sekundy musi być hookiem. Hook kojarzy nam się z czymś głośnym. To był hook i on przyciągnął twoją uwagę. I tak dokładnie samo jest właśnie z tym hookiem, który musi być tutaj. Super szybkie trzy pomysły na hooki, które warto wykorzystać u siebie. Numer jeden, problem. Na przykład, na przykład ten jeden problem robi problem. Dwa. Czy wiesz, że... Znaczy, tak. Czy wiedziałaś, że możesz ugotować ziemniaki nie w Thermomixie? Taki hook może być. Trzy. To zmieni twoje życie. Kurde, jasna cholera. Ten news, który ci właśnie wrzucę, zaraz zmieni twoje życie. Możesz pisać treści czatem G P T. Napisz więcej w komentarzu po kolejną porcję super dawki wiedzy o wiralu i TikTok i tych materiałach.